Cześć! Zapraszam na mój film pod tytułem Mierzymy. Jest to dopiero mój drugi film o tej tematyce, więc jeśli jesteście zainteresowani ubraniami, które zakupiłam na Black Friday, udało mi się kupić w fajnych przecenach, to zapraszam serdecznie do oglądania. Pierwszą rzeczą, a chyba lepsze określenie kompletem, będzie tutaj ten sweter i spodnie, warkoczowy splot. Kupiony jest ten komplet w H&M. Sweter i spodnie mam w rozmiarze S. Zacznę może od spodni. Spodnie mają wysoki stan, elastyczna gumka w pasie, rozszerzone nogawki i rozmiar jest na mnie w porządku. Sweter mamy również w rozmiarze S, ale jak widzicie, jest to dość oversize, bardzo duże rozmiary tutaj wychodzą, więc spokojnie mogłabym kupić XS-kę. Zobaczcie, jaki długi rękaw i jest luźna. Mam ochotę go wymienić na XS, ale niestety już nie ma tej promocji. W normalnej cenie bodajże kosztuje ponad 160 zł, a ja w promocji na Black Friday udało mi się kupić po 130 zł. Sam sweter, więc no nie chciałabym tutaj przepłacać, bo bardzo tego nie lubię. Komplet jest w kolorze szaro-beżowym. Nie wiem, czy tutaj nagranie pokaże ten kolor, ale jest no świetny komplecik, taki wiecie, bardzo przyjemny w noszeniu, w dotyku i bardzo fajnie się nada też po domu, po prostu w nim pochodzić. Tutaj jest 50% poliester z recyklingu, 38% poliamid, 2 gdzieś elastan i jeszcze 38% niestety, ale też akryl. Spodnie zostawię, sweter jeszcze będę obserwować, czy się obniży cena, czy będę miała jeszcze jakiś kupon dodatkowy i na razie go nie będę nosić, zostawię sobie ewentualnie do wymiany, bo komplet naprawdę jest świetny. Chyba że dajcie znać, że tak strasznie w nim nie wyglądam. Wiadomo, jest oversize, ale no czy znowu nie jest przesadnie oversize.
Kolejną rzeczą jest ten oto jerseyowy top z długim rękawem w kolorze beżowym. Mam go w rozmiarze S. Miałam też M-kę, ale musiałam zwrócić ze względu na zbyt długi rękaw. Zobaczcie, ten top właśnie ma naprawdę długi rękaw, więc w M-ce on był po prostu aż dotąd. I tak, mam mieszane uczucia co do niego, no nie wiem sama. Bardzo przyjemny materiał, bo tutaj mamy 97% bawełny i 3% elastan, więc faktycznie ona jest też taka elastyczna, że się poddaje. Wydaje mi się, że może zaraz zobaczę na nagraniu, jak to wygląda, ale no mam mieszane uczucia, więc możecie dać znać, czy go zostawić. To klasyczna bluzeczka w takim klasycznym też bezpiecznym kolorze, więc może gdzieś tam w garderobie się przyda, jako też taki basic. No nie wiem, można też po domu nosić, właśnie można gdzieś pod jakąś marynarkę czy cokolwiek. Dajcie znać, mam jeszcze drugi czarny, zaraz Wam pokażę. Ten miałam oddać, miałam zostawić czarny, ale no waham się, więc dajcie znać, czy zostawić dwa, czy któryś z nich, czy w ogóle w czarnym jest mi źle, że jestem za blada. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj drugi taki sam, tylko w kolorze czarnym, jerseyowy top z długim rękawem. Zobaczcie, teraz w czarnym tak wyglądam, w beżowym wcześniej nagrałam, więc możecie dać znać, który mam zostawić, czy też oba, albo oba zwrócić. Chociaż ze względu na skład 93% bawełny i 3% elastan, no jestem skłonna zostawić sobie dwa. To są takie basiki właśnie pod jakieś stylizacje, czyli jakieś bazy pod stylizację. Sobie włożyłam go akurat do spodni, żeby też widzieć, jak wygląda w ten sposób ubrany. Wiadomo, można też jeszcze jak jest ciepło zarzucić tutaj jakiś sweter.
Następna rzecz to są jeansy. Piękne, jasne jeansy, rozszerzane w nogawce typu flare, tak jak to nazywają w sklepach. Jak chodziłam do gimnazjum, to po prostu mówiliśmy nam takie spodnie dzwony, po prostu z rozszerzanymi nogawkami. Więc wysoki stan, 5 kieszeni, zapinane wiadomo tutaj na zamek, guzik. 99% bawełna, 1% elastan. I powiem Wam, że są bardzo wygodne. Jest to troszeczkę grubszy jeans, nie taki cieniutki, ale jest naprawdę miły w dotyku, miły w noszeniu. I zobaczcie, założyłam do tego topu z długim rękawem, który wcześniej pokazywałam. A spodnie jeszcze powiem, one są z Cropa. Zakupiłam w Cropie, też z Black Friday, kosztowały bodajże 70 kilka złotych, a w normalnej cenie ponad stówkę, więc naprawdę się opłaca poczekać na jakieś rabaty. Z tego co widziałam teraz w aplikacji było minus 40%, więc szukajcie rabatów i nie przepłacajcie. I zobaczcie, jak one wyglądają na mnie. I to jest rozmiar MK38 i zazwyczaj taki rozmiar noszę. Mam 1,70 m, więc długość u mnie jest w porządku. Są tyci za dłuższe, jak ubiorę na płaskim obcasie buty, ale nie jest to też tragedia i mogę ewentualnie troszeczkę sobie podwinąć nogawkę. Więc tak tutaj to wygląda, jeżeli chodzi o długość. Mnie się spodnie bardzo podobają i najważniejsze, że dobrze się w nich czuję i ja je na pewno zostawiam w mojej szafie. Tutaj kolejne spodnie jeansy. Powiem Wam, że to są te same jeansy, które przed chwilką mierzyłam jasne, a te są w kolorze ciemniejsze, również rozszerzane w nogawce.
Rozmiar taki sam, 38. I powiem Wam, że to są te same spodnie w innym kolorze, ale te są o wiele za duże. Naprawdę różnią się rozmiarem. W pasie mam tutaj sporo luzu i najgorsze, co dla mnie może być, długość jest, no, za długie mi są po prostu. Tak jak mówiłam, mam 1,70 m, ale spodnie są na dziewczyny, które są jeszcze wyższe, ponad 1,70 m. Mam nawet obcasy założone do nich, ale nie przejdzie to, więc musiałabym je tak <laughs> naprawdę obcinać u krawca, ale no nie będę się w takie coś bawić, więc niestety muszą iść do oddania. Ale zobaczcie sami, jakby mi pasowały, to oczywiście bym je mogła zostawić, no ale nie będę się po prostu potykać o własne nogawki. I zobaczcie, jak ja w nich wyglądam. Może akurat oglądają mnie wyższe dziewczyny i te spodnie będą Wam pasować idealnie. Tutaj również właśnie 99% bawełna, 1% elastan. Są bardzo wygodne, mięciutkie i kupione również w Croppie. Po przecenie gdzieś kosztowały około 70 zł, a bez przeceny kosztują gdzieś około 140 zł. Pokażę jeszcze Wam buty, które miałam przed chwilką na sobie do tych spodni. Są to buty z H&M-u. Właśnie mierzyłam obcas 6 cm. Są to buty skarpetkowe, wiecie o co chodzi, wciągane. Bardzo są wygodne, bo mają taki słupek, więc fajnie się w takich butach chodzi. Podobają mi się tutaj z przodu, że to zakończenie buta nie jest ani szpiczaste, ani kwadratowe, więc jest takie fajne, owalne. I takie buty są naprawdę klasyczne i pasują do wielu stylizacji i są wygodne i to jest najważniejsze. W przecenie też oczywiście kupiłam na Black Friday około 100 zł, a normalnie jest cena dużo ponad 100 zł, więc opłaca się oczywiście na promocjach.
Następna rzecz to jest taki sweterek z ozdobnym kołnierzykiem, z guziczkami w kolorze białym, ale ma tutaj takie fajne zdobienie czarne. Jest tutaj 50% wiskozy, 28% poliester i 22% poliatan. Jest bardzo przyjemny, bardzo, naprawdę jak go ubrałam, to po prostu mam ochotę w nim chodzić, więc no, jest duża szansa, że zostanie ze mną. W normalnej cenie on kosztuje 100 zł, ja go kupiłam, wiadomo, po przecenie, po 72 zł dokładnie. Jest to krój dopasowany i ja mam w swoim rozmiarze, czyli w rozmiarze M. Następna rzecz jest też ze sklepu Reserved. Też jest to taki sweterek o dopasowanym kroju. Składa się tutaj z różnych materiałów, z wiskozy, z poliestru, z poliamidu i z elastanu. Powiem Wam, że jest uroczy, jest bardzo ładny i wygodny. Ma tutaj ładne zdobienie, taką koroneczkę i tutaj w rękawach, więc no według mnie bardzo ładnie to wygląda. Ten sweterek jest taki niby prosty, ale właśnie to dodaje mu takiego uroku i jednak coś tutaj się dzieje. Lecz wszystko fajnie by było, ale nie wiem, o co chodzi z tym rękawem. Zobaczcie, jest strasznie długi. Nie wiem, na jakie to ręce, ale naprawdę powinnam mieć gdzieś tutaj. A zobaczcie, ile mam jeszcze materiału. Nie wiem, co tutaj się podziało, więc jeżeli ktoś ma mega długie ręce <laughs> albo jest po prostu wyższy, chociaż tutaj znowu by miał pewnie za krótko, to nie wiem na jaki to jest rozmiar. Ja mam w rozmiarze M, więc tu wszystko wydaje mi się, że jest jak najbardziej dobre, no ale te rękawy... Już myślałam, żeby go zostawić, że jakoś sobie tutaj będę tak podwijać, ale niestety no ile tutaj jest tego materiału, więc wydaje mi się, że on niestety pójdzie do zwrotu. Ale zobaczcie sami, bo jest naprawdę ładny, uroczy. No ale ten rękaw jest zdecydowanie za długi. Chyba że trafiłam akurat na taki z jakimś, nie wiem, problemem z No nie wiem, wiecie o co chodzi. Czasami jest tak właśnie, tak jak pokazałam wcześniejsze spodnie, te same rzeczy w innym kolorze, o tym samym rozmiarze, ale są zupełnie inne. Jedne są węższe, a drugie są szerokie i dłuższe, więc może akurat trafiłam na taką bluzkę z za długimi rękawkami, a może jakbym wzięła inną M-kę, to by była dobra. Ale już nie chcę szukać, znowu zamawiać ponownie i też nie będę miała w takiej cenie, jak go dostałam, bo wiadomo, w promocji, a nie będę czekać specjalnie na jakąś promocję. Następna rzecz jest to oto ten płaszcz, również kupiony w Reserved. Ma 23% wełny, więc zapowiada się dobrze, ciepło. Zobaczcie, ma tutaj taki, jest w taki wzór czarno-biały. Mam nadzieję, że widać tutaj dobrze na nagraniu. Jest to taki dość prosty krój, zapinany na guziki. Tak wygląda otwarty. A tutaj z boku kieszenie, tylko teraz są wiadomo przyszyte. W normalnej cenie on kosztuje 299 zł. Mnie się go udało kupić za 179 zł, więc no naprawdę nie przepłacajmy, bo to boli. Więc za 170 zł taki płaszcz naprawdę można już kupić, bo 300 zł to już no nie dałabym. Ale powiedzcie mi, jakie odczucia, zostawić go czy oddać, bo powiem szczerze, że gdzieś wewnętrznie czuję, że nie jest mi w nim dobrze, że jednak gdzieś mi się tam nie sprawdzi, że założę go kilka razy, więc jak już mam takie odczucia, wydaje mi się, że go oddam, mimo naprawdę fajnej, atrakcyjnej ceny, ale dajcie znać. Chociaż jak tak się przeglądam w lustrze, to nawet nieźle to wygląda. Do tych spodni, do tych bucików, które Wam pokazałam. Więc no nie wiem, sama teraz nie wiem, co mam zrobić z nim, czy go oddać, czy go zostawić. Proszę o komentarze, dajcie znać, co mam zrobić, bo no nie wiem, a nie chcę też, żeby mi leżał w szafie.
Następną rzeczą jest oto te przepiękne futerko. Widziałam je na Instagramie, dokładnie na koncie Parati. Były dostępne czarny i w kolorze jasnym. Powiem Wam szczerze, nie potrafiłam się zdecydować, który kolor mi się bardziej podoba. W końcu postawiłam na czerń, po prostu klasyczny, ciemny kolor. W jasnym też bym się zakochała, no ale padł wybór na czarny i jestem naprawdę zadowolona z niego. Jest on w rozmiarze uniwersalnym, więc różnie wypada, wiadomo, na sylwetce. Ma tutaj dwa zatrzaski, no jest przyjemniutki i wiecie, futerka są takie obszerne i tutaj ma taki fajny, obszerny kołnierz. No mnie się bardzo podoba, one szły naprawdę, widziałam bardzo szybko, tam dziewczynie się sprzedawały, ale udało mi się w końcu zakupić i zdecydować. Teraz futerka, zauważyłam, to jest hit tego sezonu. No i w końcu mam swoje. Powiem Wam, że nie byłam w ogóle przekonana do futer. Jakoś tak byłam sceptycznie nastawiona. Wiadomo, to też jest sztuczne futerko, nienaturalne. I fajnie wygląda do dresu i też fajnie wygląda właśnie do jakiejś świetnej stylizacji, nie wiem, gdzieś na Sylwestra, gdzieś na jakieś większe wyjście, czy po prostu na co dzień do jeansów, nawet teraz mam do leginsów. I już Wam pokazuję leginsy, również kupiłam w tym sklepie. Zobaczcie, wysoki stan z gumeczką. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Przylegające do ciała, wiadomo jak to leginsy. Nogawka jest dla mnie odpowiednia, jeżeli chodzi o długość. Mam 1,70 m wzrostu, już to powtarzałam. Powiem Wam teraz szczerze, że to są najbardziej wygodne leginsy, które miałam na sobie. Jak pisałam z panią, która właśnie sprzedaje te rzeczy, napisała mi, że zakocham się w tych leginsach, że też jest wymagająca i w końcu znalazła te odpowiednie. No i napisałam, ok, no zobaczymy. I serio, jak je ubrałam na sobie, to praktycznie ich nie czuję. Wiecie, o co chodzi? To jest moja jakby druga skóra. Zaraz Wam przybliżę, jakie one są ładnie, delikatnie świecące, ale naprawdę są tak wygodne, że mam ochotę w nich po prostu zostać.
Zobaczcie tutaj ten materiał. Mam nadzieję, że to widać. On jest delikatnie świecący i co najlepsze, one nie prześwitują. Ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, są to botki, buty. Mam w rozmiarze 38, więc mój standardowy rozmiar i są mi idealne. Buty w normalnej cenie kosztują gdzieś 260 zł bodajże. Ja je kupiłam za stówkę mniej, chyba 160 zł, więc też cenowo no świetnie. Następna rzecz to jest oto ta bluza w kolorze szarym. Niby zwyczajna szara bluza, ale powiem Wam, że jest bardzo miła i ma fajny krój. Wzięłam w moim rozmiarze M i jest mi idealna. Jest no, luźna jak na bluzę przystało, nie jest mi za ciasna. Rękaw ma odpowiednią długość. Oczywiście mamy tutaj kaptur, więc fajnie jak bluza ma kaptur. Tutaj też kieszenie, więc jest bardzo miła. W środku ma też, wiecie, ten taki misiek. Tak się też prezentuje otwarta. Bardzo fajnie wygląda do jakichś spodni dresowych, po prostu dobranych pod nie po prostu. Teraz mam na sobie leginsy, czy do jeansów też fajnie wygląda taka bluza i na pewno zostaje ze mną. Bez promocji ona kosztuje 100 zł. Ja ją kupiłam bodajże za 60 zł. Jakiś czas ją miałam w koszyku i polowałam, aż cena się obniży. No i mam ją za niższą cenę, więc dajcie znać, jak Wam się podoba. Jeszcze bodajże na stronie była w innym kolorze, chyba w czarnym, ale mogę się mylić, więc jak co, to sami sobie możecie sprawdzić. Chyba jeszcze nie wspomniałam, bluza jest kupiona w Reserved. 80% jest to bawełna, a 20% poliester. I to by było na tyle. Koniec moich rzeczy. Część rzeczy zostanie ze mną, część rzeczy zwrócę do sklepów. Chciałam tylko zaznaczyć, że wszystkie rzeczy były zakupione po prostu przeze mnie. Nie ma tutaj żadnej współpracy. To jest moja po prostu opinia i moje po prostu łupy z Black Friday. Dajcie, kochani, znać, co zostawić, co oddać, szczególnie właśnie wtedy, kiedy Wam zadałam to pytanie.
I co Wam się najbardziej podoba? Postaram się w opisie napisać Wam numery referencyjne albo nazwy chociaż rzeczy z danego sklepu. Na ten moment, kiedy nagrywam ten film, są te rzeczy jeszcze dostępne w sklepach, więc może akurat Wam się coś spodoba. Jesteście też podobnej budowy do mnie, więc może Wam coś wpadnie w oko i zobaczycie też, jak na kimś dana rzecz wygląda. Więc jeszcze raz dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobał film, dajcie lajka. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego konta, to bardzo zachęcam Cię, abyś tam kliknął, kliknęła. Jest to dla mnie bardzo ważne, bardzo to doceniam i daje takiego, wiecie, powera do nagrywań. A ja to lubię, po prostu lubię nagrywać. Jest to taka dla mnie trochę odskocznia i pamiątka. Więc jeszcze raz dziękuję i do następnego. Pa, pa!